Aha. Yo, yo. McQueen tutaj lecę. Mam zł... Porsche dziewięć dziewięć jeden.
O, o, dance, dance.
Je, Co powiedziałabyś na nockę u mnie?
O, o.
Bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie.
O, o, yo, yo.
Piszę na pager, ta fura to Bentley.
Jak mistrz, głowa nie jest pusta.
O, siema byku, dawno cię nie widziałem, no. O, zemdleliśmy.
Jak zygzak.
O, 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 je, je, o, o.
Jo, jo, ej, ej, ej. Zęby mam jak zygzak. Rzęsy mam jak zygzak.
O, o.
Nie goni mnie policja.
Nie. No. Uuu. O, Porsche dziewięć dziewięć jeden. No, co, co? Yo, yo. O. dziewięć dziewięć jeden. O. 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 Mm, mm, mm. Jo.
Cock that back, Kiwi.